Czemu smoki i potwory z pustki są takie niemiłe? Nie potrafię pomóc potworom z pustki. Coś mi się zdaje, że smoki nie przepadają za mną. Trudno. To stworzenie nie z tego świata. Dzięki, że pomagasz bobrom przenosić tamy, krzewogrzbiecie. Krzewogrzbiet zna najlepsze dowcipy. Krzewogrzbiecie, pamiętasz aferę w Kumungu? Nadal uważam, że to była twoja wina. Nie smuć się, niebieski. Mech buduje charakter. Mówię ci, niebieski, stanowiłbyś ze stokrotką świetną parę. A jak tam twoje kamyki, niebieski? Lord Ponurnik Kevin Kijanka z Rechotowa. Kłaniam się uniżenie. Ponurnik, uosobienie żabowatości. Skalniaku, jesteś głazem pośród żwiru. Uwielbiam twoją opowieść, skalniaku. Trzeba tylko poprawić trzeci akt. Mało kto rozumie prawdziwego ducha szlachetnych skalniaków. Kiedy ostatnim razem mieliście ostrzone dzioby? Słyszeliście, jak szkarłatny brzytwodziób śpiewa? Widać, że ćwiczy. Biedaku, kto ci wygiął czułek? Znalazłeś ostatnio jakieś dobre langusty, krabiku? Daj znać, gdy znajdziesz. Wiem, że nadal jestem ci winien parę małży, krabiku. Dotrzymuję słowa. O nie, wilki, nie bawimy się w aportowanie. Wilki nie cierpią być same, nawet te samotne. Mówiłem ci, żebyś poszedł z tą drugą głową do lekarza, wilczku. Każdy powinien pobiegać sobie czasem z wilkami. Życie jest o wiele piękniejsze niż śmierć. Wreszcie ktoś, kto rozumie naturę tak samo jak ja. Istoto gór, to ja, ten z drewna. Idziesz w tym roku na zebranie drzew? Przebiorę się za sasafras. Widać, że nie jesteś świstakiem.
Po co tak stroszysz kolce? Bierz całe złoto. Ja go nie potrzebuję. O, jakiś przedmiot dla ludzi. <laughs> Dziękuję. Nie każdy do czegoś takiego dorósł. O, ja uwielbiam buty. E, do, dobra, gdzie się je zakłada? Pewnie z nich szybko wyrosnę. O wiele lepsze niż te moje mokasyny z błota.